I dzisiaj na tym cmentarzu w Rusape w Zimbabwe wspominamy groby, które miały być zapomniane, a o których nie zapomnieliśmy i które wyremontowaliśmy. Jesteśmy na małej Polsce w środku Afryki. Naród to ci, którzy żyją w obrębie danego państwa, ale to też ci, którzy żyją poza jego granicami.
Na początku dwa tysiące siedemnastego roku miejscowy bur z Bo-, z Bulawayo przysłał taką informację ze zdjęciami, że znalazł tutaj resztki polskiego cmentarza, połamane krzyże, ale polskie nazwiska. Pojawił się właśnie taki projekt, aby dotrzeć tutaj na teren Zimbabwe. W dwa tysiące dziewiętnastym roku właśnie dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej dostaliśmy dofinansowanie na to, żeby ten cmentarz odnowić.
Mamy możliwość jako Biuro Upamiętniania, korzystając z naszej części budżetu, finansować bezpośrednio takie prace. To jest bardzo, myślę, cenna pomoc dla, dla różnych grup, które zwracają się z takimi potrzebami, z takimi inicjatywami, że możemy no, w tej najbardziej wymiernej formie, obok oczywiście pomocy merytorycznej, pomocy naukowej, historycznej, też po prostu finansowo wesprzeć takie prace.
Był tutaj kompletny busz. Kiedy się chodziło z maczetą, wycinało się ostre afrykańskie zarośla, akacje. Widać było tylko połamane krzyże, które leżą pomiędzy drzewami. Dzisiaj możemy obserwować, że, że wygląda to już kompletnie inaczej. Jest to tak naprawdę odnowiony, całkowicie piękny polski cmentarz. Więc dla nas jest to też takie osobiste przeżycie i, i bardzo ważny moment podsumowujący tak naprawdę kilka lat też naszej takiej wolontariackiej pracy.
Właściwie w Polsce praktycznie nikt nigdy nie wiedział, że to była taka ogromna grupa e, bardzo poszkodowanych z okresów wojny, z Syberii, przesiedleńców, którzy tutaj znaleźli swoje nowe miejsce, gdzie tutaj zostali przyjęci, z-, którzy dostali tutaj e, miejsce do życia, tu stworzyli nowy dom i nigdy nie wrócili do Polski.
Widzimy, z jaką reakcją miejscowej ludności spotkał się remont tego cmentarza i uzupełnienie go o tablicę. Widzimy, że polska troska o pamięć historyczną, o świadomość narodową ujęła lokalnych przedstawicieli władzy i osoby, które tutaj przyszły, z pewnym podziwem spoglądali na to, jak Polska historię pielęgnuje i jak Polska dba o swoją tożsamość.